Pan wójt Adam Wajda, dla pana wójta to pierwsze dożynki w roli wójta w gminie Pietrowice Wielkie. Jak pan to odbiera?
Tak jest. Nie jest jako bardzo duży zaszczyt, bo jednak to jest święto rolników, święto ludzi pracy, którzy na co dzień, praktycznie cały rok muszą być w pracy, bo to jest ciężka praca, często dzisiaj niedoceniana, a dożynki to jest okazją do podziękowania tym ludziom za ten wysiłek, za całoroczny trud pracy. Efekty są różne, bo to jest pogoda, wiele innych czynników, więc warto tym osobom zawsze o nich pamiętać i dziękować, bo dzięki nim ten przysłowiowy, symboliczny bochen chleba zawsze mamy na stole.
Tegoroczny rok nie był szczęśliwy dla rolników. Dla Makowa też wydaje się 19 czerwca trochę tutaj...
Tak jest, Maków został poszkodowany, jeśli chodzi o gradobicie, wiele upraw zostało też uszkodzonych, więc to nie jest wymarzony rok, ale jak tu zawsze mówimy, dobrze, że i tak nie było gorzej, bo zawsze mogło być gorzej.
Wczoraj też chyba postraszyło troszeczkę tutaj.
Postraszyło nas trochę, minęło. Nie?
Mhm. Czego wójt życzy tym rolnikom?
No, przede wszystkim satysfakcji z tej pracy, bo to jest takie, można powiedzieć, misja, bo to jest bardzo trudny kawałek chleba do codziennej pracy. Trzeba być praktycznie cały rok w pracy, być zaangażowany, oczywiście swoje wysiłki też oprzeć o pogodę, o inne aspekty, o tych pamiętać. Przede wszystkim, żeby tej wytrwałości i ochoty do kolejnego roku ciężkiej pracy, żeby te zasiewy były zawsze obfite potem w plonach i ta praca była właściwie potem spłacana w postaci dobrych cen płodów rolnych, które zawsze rolnicy liczą, że koszty i oczywiście nakład pracy będzie zwrócony.
Dziękuję.